Witam, witam. Wiesz, że mam kilka paszportów z moich własnych w domu? No kilka. 4 paszporty urzędowe. Ten najnowszy, klasyczny paszport. Już z napisem, że jestem obywatelem Unii Europejskiej, tu u góry. I z napisem Rzeczpospolita Polska, co w normalnych warunkach czyta się w innych państwach jest napisane, było napisane Republika Polska. Paszport, paszport i paszport po jakiemuś tam. Mam też paszporty jeszcze koloru niebieskiego, dosyć stare. Idąc od tego w głąb czas, wstecz. Paszport granatowy taki, jaki był za PRL-u używany. Tyle tylko, że orzełek tu jest już w koronie i pod spodem brakuje jednego słówka. Ludowa, Rzeczpospolita Polska Ludowa, PRL, Polska Rzeczpospolita Ludowa, tak było to napisane na starym paszporcie. Ale układ w środku jest identyczny jak z tym jeszcze PRL-owskim paszportem. Też miejsce na wizy, okienko na podpis, coś tam jeszcze. Tak. I mam stare paszporty, ucięte z uciętymi, ten mam, nie, ten nie ucięty róg, aha. To tu jest tylko dziurkowany na znak, że jest już paszport nieważny. Dziurki zrobione takim dziurkaczem. Ale dawniej po prostu ucinano jeden róg. To też był znak, róg ucięty, że paszport jest już nieważny. Jeszcze z czasów PRL-u. Polska Rzeczpospolita Ludowa. No i orzełek bez korony. Wtedy miało się dwa paszporty. Miało się. Zaraz powiem o tym zresztą, jak się to miało. Dwa paszporty. Jeden paszport był na KS-y, na kraje socjalistyczne, a drugi z wierzchu identyczny. Był na KK, na kraje kapitalistyczne. Jedyna tylko różnica to w tym, że w jednym była pieczątka przybita, paszport ważny na wszystkie kraje świata. Tutaj piszę, nie wiem czy widzisz. Paszport ważny na wszystkie. No takie są tu odbite, że ledwo to się przeczyta. Ale na wszystkie kraje świata, więc KS-y i KK. Do KK. Ale ten drugi paszport miał pieczątkę troszkę inną.
Paszport ważny tylko do określonych państw. A jakie to państwa? No, NRD wtedy jeszcze było, NRD. Rumunia, Bułgaria, Czechosłowacja, Węgry. KS-y. Tak. No i układ taki sam, też było tak samo zdjęcie, podpis, kolor włosu, kolor, z tym, że czarno-białe zdjęcie. Ale mam też jeszcze, to są cztery moje paszporty, w tym jeden ważny tylko, aktualny, ten czerwony, unijny. Ale mam jeszcze jeden piąty paszport, już nie wagi państwowej, ale paszport. No te paszporty pozwalają przekroczyć granicę, no teraz to Unii, ale kiedyś Polski i jechać w świat daleki lub nie, to zależy od tego, jaki się paszport miało w domu. No, miałem o tym mówić. Te paszporty, chociaż miałem, to nie miałem. Paszportu w domu się nie trzymało jak dzisiaj. Paszporty, mówię, ja miałem dwa, nie każdy miał dwa. Paszporty leżały w depozycie w Komendzie Wojewódzkiej Milicji Obywatelskiej, w Wydziale Paszportów i Spraw Cudzoziemców, tak to się chyba nazywało. Był taki wydział, ale to wtedy był wydział przy Komendzie Wojewódzkiej Milicji. Dzisiaj Wydział Paszportów jest w Urzędzie Wojewódzkim, czy przy wojewodzie, nawet nie wiem. No, przy wojewodzie chyba, w Urzędzie Wojewódzkim. I mogłeś poprosić o wydanie paszportu w związku z wyjazdem gdzieś tam. Musiałeś napisać odpowiedni wniosek, motywować, a jak chciałeś jechać do KK, no do KS-ów też, to trzeba jeszcze było udokumentować legalne środki, pieniądze do KK, do krajów zachodnich. Najwygodniej było mieć dolary, ale nie musiałeś mieć dolara, mogły to być waluty kraju, do którego jedziesz, do Niemiec marki, do Austrii szylingi, liry we Włoszech, peso w Hiszpanii i tak dalej, drachmy w Grecji i tak dalej, i tak dalej. I milicja mogła ci wydać ten paszport albo nie. Bez tłumaczenia dlaczego. Nie, bo nie. Mam też jeszcze jeden paszport. Taki paszport turystyczny z emblematem mojego regionu, Świętokrzyskie, województwo świętokrzyskie. W logo województwa jest czarownica na miotle, całość stylizowana na literę S, S z taką rozwianą grzywą, czerwoną ryżą grzywą.
Ten paszport nie daje żadnych przywilejów. Tamten dawał przywilej wyjazdu za granicę. Ten przywilejów nie daje, nie daje też zniżek. To po to taki paszport. To jest rzecz pamiątkowa dla turysty, który tu w Kielecczyźnie, na Kielecczyźnie bywa i po Kielecczyźnie jeździ. Są w środku wpisy, opisy, nie pamiętam, dwudziestu kilku miejscowości czy zjawisk turystycznych w województwie, które zdaniem organizatorów, a paszporty organizuje i akcje organizuje i paszporty wydaje Urząd Marszałkowski, Urząd Marszałek Województwa Świętokrzyskiego. To jest jego akcja. I no, drugi rok chyba z rzędu ten paszport jest wydawany. W tym, co w każdym roku są trochę inne miejsca wskazane do zwiedzania. W każdym takim miejscu w paszporcie jest miejsce na pieczątkę potwierdzające, że byłeś w takim miejscu i w tamtych miejscach mają bardzo ładne, takie fajne, ładnie zrobione pieczątki potwierdzające pobyt gdzieś tam. Na przykład w Jędrzejowie na Ciuchci, na kolejce wąskotorowej przybito mi taką czerwoną pieczątkę. Ładna. No, mnie się to podoba. A z kolei nie mam tutaj tego paszportu. Przybito mi w Tokarni, w skansenie wsi kieleckiej też pieczątkę. O, można dyskutować, czy ładna. Mnie się nie bardzo podoba, ale no, pieczątka jest. No mówię, dlaczego mam drugi taki paszport, bo ja mam trzy takie paszporty. Przyznam się, że dwa razy zapomniałem zabrać ze sobą paszportu, no i nie było gdzie pieczątki przybić. Raz paszport dała mi moja znajoma, którą jedna z tych trzech, całą czwórką z mojego fitness klubu mieliśmy taką grupę 4 osoby i mieliśmy zwiedzać swoje województwo właśnie w ramach takiej grupy przyjacielsko-fitnessowej. Grupa się rozsypała, bo jedna z tych osób no, jest wrednym przyjacielem. To nie jest przyjaciel. Wredny może być tylko nieprzyjaciel. Jak jest przyjaciel wredny, to trzeba go wyrzucić albo wyjść z takiej grupy. To nie ma sensu. Ale o tym powiem kiedy indziej. 20 chyba 7 miejsc znaczących. Jest, mówię, ten skansen, jest zamek w Chęcinach, jest jaskinia Raj, zakład hutniczy-metalurgiczny w Maleńcu, Muzeum Historii Kielc, Muzeum Zabawy i Zabawek w Kielcach. No jest tych tu miejsc 20 parę. Ale nie wszystkie atrakcje województwa. W związku z tym nie tak dawno i w telewizji lokalnej, i w internecie widziałem wielki sprzeciw mieszkańców i działaczy turystycznych, no mieszkańców, bo turysta dla niektórych regionów to jest źródło dochodów. Jeżeli się nie wskazuje turyście w tym paszporcie tego miejsca, to można domniemywać, że turysta, nie wiedząc, że jest Święta Katarzyna, do Świętej Katarzyny nie pojedzie. A Święta Katarzyna to jest z tej strony gór, jak gdyby pępek Gór Świętokrzyskich. Taka wiocha, w której w zasadzie nic nie ma, a przez Kielczan od bardzo dawna, od chyba przedwojnia, Święta Katarzyna uważana jest za świetne miejsce, za świetne wczasowisko weekendowe. Tam się jeździ na kawę, na lody z dziećmi. Chłopak z panienką jedzie, no też na lody. Chociaż dzisiaj to się mówi wprost. <clears throat> Jedziemy na piwo do Kaśki? Do Kaśki, czyli do Świętej Katarzyny. A ja tam lubiałem jeździć swoimi motorami, motocyklami. To były głównie WS-ki w górach, trochę za słabe, ale jak się nie ma, to się lubi, to się kradnie, co popadnie, jak mawia pewien mój znajomy. No i ci tubylcy z okolic Świętej Katarzyny, z Wilkowa, z Ciekot, są bardzo pogniewani na wojewodę, że śmiał, nie na wojewodę, na marszałka województwa, że nie zamieścił Świętej Katarzyny w tegorocznym paszporcie. Nie wiem, czy mają rację, czy nie, no kogoś trzeba było nie zamieścić. A może trzeba było ten paszport zrobić jednak trochę grubszy i pokazać jeszcze z 10 miejsc? Moje paszporty, tak właśnie moje paszporty wyglądają. Do zobaczyska.